Są takie dźwięki, które zostają w głowie na zawsze. Jak szkolny dzwonek. Tylko że nikt nie mówi, co tak naprawdę kryje się pod tym dźwiękiem. Polska szkoła od lat pęka, nie jakoś spektakularnie, tylko po cichu.
Nie każdy nauczyciel jest mądry i wielu powinno tak naprawdę nie być w tym zawodzie.
Nasza edukacja skoncentrowała się na ciągłym sprawdzaniu.
Polacy sobie radzą mimo szkoły. Nie dzięki szkole, tylko mimo szkoły.
Audioserial Szkoła OdNowa rozkłada system na czynniki pierwsze. Od pruskich fundamentów przez ministerialny chaos, aż po oddolne inicjatywy.
Każdy powinien dostać możliwość skonsultowania, zbadania, zaprojektowania indywidualnej, spersonalizowanej ścieżki edukacyjnej.
Oczywiście moglibyśmy odpalić Wiedźmina III, gdzie jest obrzęd dziadów pokazany i my już wszystko wiemy na temat kultury słowiańskiej.
Każda szkoła lokalnie miałaby swojego menadżera, który by promował dobre wzorce, które dzieją się w szkole. Jak to by rozwaliło system.
Szkoła OdNowa to nie jest zwykły podcast. To narracyjne kompendium o polskiej szkole. O tym, co nie działa, dlaczego nie działa, no i jak można to wreszcie naprawić.
Szkoła potrzebuje przede wszystkim spokoju dzisiaj, stabilizacji, podlania trochę większą ilością pieniędzy, uproszczenia pewnych zasad, ale spokoju. I dopiero potem potrzebuje mądrych, spokojnych, zapowiedzianych z dużym wyprzedzeniem zmian.
Jeśli chcesz zrozumieć, co naprawdę można zmienić, zacznij od lekcji pierwszej. Cały sezon Szkoły OdNowa dostępny jest na Spotify, Apple Podcasts, YouTubie czy dowolnej aplikacji, w której słuchasz swoich ulubionych podcastów.